Wycieczka do Energylandii. Uhu, uhu, uhu! Wiesz co? Co? Ja mam telefon przy sobie, a ja nie mam telefonu przy sobie. To pooglądam sobie razem różne makijażowe filmiki, no. Teraz się pomaluję. Ładnie wyszło, bardzo ładnie, przeładnie. Ej, znam pewną piosenkę. Jaką? O autobusie. Koło autobusu. O, o, ja też znam tą piosenkę. Zaśpiewajmy razem. Koło autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koło autobusu kręcą się przez cały dzień. Może się być ciszej, ale to dziecinnie, totalnie dziecinne i żałosne, totalnie żałosne. Przestańcie to śpiewać. Wy dzieci małe. Przecież jesteśmy w tym samym wieku co wy. My po prostu się jeszcze cieszymy dzieciństwem. A wy się uważacie jak za takie dorosłe, jakbyście miały tyle lat, co moja babcia i moja mama razem wziętych. A w ogóle ma się przy sobie telefon? My nie korzystamy z telefonów, bo po co? Jak to, bo po co? One są jakieś dziwne. Bardzo dziwne. Patrz, to moja kolekcja figurek. Żabka taka, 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 żabka taka i żabka taka.